To jest jedna z tych map, które traktujemy jak największy skarb. To jest jedna z trzydziestu map ze wspaniałego atlasu renesansowego, atlasu Ptolemeusza z tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku. Atlasu, w którym możemy zobaczyć wyobrażenie świata tuż przed odkryciem Ameryki. Jest to również znakomite dzieło sztuki, sztuki zdobniczej, sztuki kartograficznej. Rzadko się zdarza, żeby z książki zszytej można było zobaczyć więcej niż otwarte dwie strony. Tym razem jest to niezwykła sytuacja, w której możemy zobaczyć jednocześnie w jednej sali wszystkie mapy z tego atlasu.